Zdaję sobie sprawę, że nasza uczelnia nie może we wszystkich aspektach konkurować z silnymi ośrodkami akademickimi w Polsce. Jestem jednak przekonany, że naszym miejscem jest ścisła czołówka polskich uczelni, których siedziby znajdują się w miastach takich jak nasze, powiatowych, porównywalnych wielkością do Raciborza. Dlatego nasze starania powinny koncentrować się na szczególnej wartości, jaką jest bliskość relacji ze studentami, na podkreśleniu ich zalet i podmiotowym ich traktowaniu. Te aspekty nie zawsze dochodzą do głosu w renomowanych dużych uczelniach akademickich. Wiemy o tym z relacji naszych absolwentów. Chcę rozwijać uczelnię jako centrum nowoczesnego kształcenia. Nauczyciel akademicki przygotowany do zajęć nie może natrafić na niesprawny sprzęt czy archaiczne wyposażenie pracowni. Dlatego kluczowym jest dla mnie zapewnienie wyposażenia infrastruktury dydaktycznej na wysokim poziomie. Zamierzam postawić na modernizację pracowni dydaktycznych. Chciałbym, aby jakość dydaktyki stała się marką uczelni. To droga do pozyskania kandydatów na studia i rozwoju uczelni.